Jesteśmy przy dawnym strażniku drogi. Na wprost kierunek Kłos. W tym miejscu stał ten budynek. Gdzieś go pamiętam jeszcze do lat pierwszej połowy dziewięćdziesiątych. I tutaj gdzieś, o, jest studnia.
A myśmy tu rowerami przyjeżdżali do tego budyneczku, jak stał już otwarty. Poganiać w środku. Oj, fajne klimaty były. Takie te, te gospodarcze tutaj budyneczki stały nad, nad krajem tej, tego wąwozu.
Na dole płynie Grodna.
Stary płot. Kurczę, fajny, fajny klimat tu był. Naprawdę.
W tym miejscu Grodna płynęła pod górkę. Płynęła tym korytem aż do starej papierni, późniejszej restauracji. Nie znalazłem nigdzie daty, w którym roku wykopano to koryto. Na końcu był zbiornik i kaskadą woda spływała w dół do dużego zbiornika.
Widzę metal. Fajne tu te dolinki są, klimatyczne.
Tu jest masa śmieci w nich perelowskich, współczesnych. Często to miejsce jest rozgrzebane. Tutaj gdzieś jeszcze betony powinny zostać. Chyba widzę. Jak tam przejść? Stare pale. Kawałek dalej, jakieś sto metrów przede mną jest mostek Powstańców. Grodna tutaj się rozwidla. Ta dolna Grodna płynie na ten duży zbiornik. Wtedy płynęła, jak jeszcze ten zbiornik istniał. A ta część płynęła tutaj pod górkę sprytnie. A teraz jesteśmy przy mostku Powstańców, nieopodal ulicy Słupskiej.
Ja przejdę, nie wiem jak ty.
<laughs> Wspaniale. Długie nowina.
Dalej za głęboko dla mnie.
Dla mnie pewnie też. Co to za zagłębienie tu? Samoistne?
Gdzie?
Kamień wypadł, czy...
Kamień wypadł.
Jak tu pięknie pęka ściana. Tu się sypie. Ten mostek już powoli dogorywa. Świętej pamięci Mariusz Krupka chciał bał zaprojektowania tego mostku.
A z drugiej strony wygląda tak. Z przodu znajduje się mostek Powstańców. W lewo kierunek Koszalin. Leśna droga prowadzi do składowiska drewna. A tutaj znajduje się mało znany przepust drogowy. Ciekawy, bo powinien być z okresu tego samego, co mostek Powstańców Listopadowych. Już niedrożny, zasypany, zawalony. Ale taka ciekawostka. Chociaż tam płynie, płynie lekko strumyk.
Nie, tam kurwa koło tego mrowiska. Cienkie szkło.
Druga strona. Będzie z tej strony go widać. Jest. Niezasypany.
Kolejna ciekawostka. Według informacji, które udało mi się znaleźć, analizując mapy, to kiedy budowano mostek powstańczy, to wtedy ta część drogi ulicy Słupskiej tędy nie biegła. Biegła ona właśnie tutaj, tędy. I przy składzie drewna wpadała do obecnej ulicy Słupskiej. Prawdopodobnie właśnie celem budowy mostku tak solidnego tego powstańców listopadowych, listopadowych było to, że po prostu to była taka główna droga, a nie taka boczna leśna. Jakieś dwadzieścia metrów przede mną znajduje się mostek powstańców. On jest zlokalizowany jakieś czterdzieści metrów od ulicy Słupskiej. Stara ulica właśnie biegła tutaj przez ten mostek powstańców, dlatego go zbudowano. I w lewo biegła w kierunku obecnego składu drewna. A tu jest już przy ulicy Słupskiej, pod ulicą Słupską, przepust betonowy, co by potwierdzało moją teorię na ten temat, że tędy nie biegła w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku jeszcze droga słupska. Widać solidny beton. Teraz znajdujemy się na papierni w Kłosie. Była to najstarsza papiernia w regionie, założona w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. Kolejna w regionie najstarsza papiernia była założona w okolicach Wyszeborza. Później w tym miejscu funkcjonowała tutaj restauracja za Niemca do czterdziestego piątego roku. Na dole płynie Grodna i zmierzamy w kierunku piwniczki, która gdzieś tutaj była. Tutaj Piotr chyba jest. A piwniczka jest tutaj. Co jakiś czas ktoś ją rozkopuje i co jakiś czas ktoś ją zasypuje.
Tutaj po prawej stronie mieściła się tama, spiętrzała Grodną. Był tutaj na dole duży zbiornik wodny, a u góry był mniejszy zbiornik, z którego woda kaskadowo spływała w dół do górnego. Jesteśmy do, dokładnie w miejscu tej kaskady, zostały po niej tylko kamienie. No a tutaj widać zarys tego górnego zbiornika wodnego. Grodna płynęła górą od strażnika drogi przy ulicy Słupskiej. Tam jeszcze jest stary kamienny przepust pod ulicą Słupską. Zaraz tam pójdziemy. Teraz jesteśmy na górnym zbiorniku Grodnej przy papierni. Za moimi plecami jest papiernia, restauracja późniejsza. To jest ten mały, płytki zbiornik, którędy woda kaskadą spływała tędy. Tam, tam są na dole jeszcze kamienie. Z przodu widać tamę, resztki po tamie. Takie dwa wały ziemne przerwane. Moim zdaniem skromnym, bo się spotkałem z taką opinią, że tutaj ta kaskada, ta woda spływająca właśnie z tego górnego zbiornika napędzała maszyny w papierni. Tylko że ten był zbiornik mały i tej wody tutaj zbyt wiele nie leciało. Więc moim skromnym zdaniem tam za tym wałem gdzieś znajdował się mechanizm napędzający te maszyny. Cały ten teren tutaj był zalany wodą. I to był już konkretny zbiornik, który co jakiś czas można było, w którym jak, co jakiś czas można było spuszczać wodę i wtedy tak duża ilość wody w tym zbiorniku była w stanie napędzać mechanizmy papierni. Dobra, idziemy dalej. Płytki zbiornik, prawda, Piotrze?
Płytki, płytki.
Taki dla turystów.
Kiedyś, znaczy wiesz, no kiedyś mógł być głębszy, no inna sprawa.
No, no mógł być głębszy, tamten też byłby głębszy pewnie, ale ja tutaj nie widzę <laughs> napędu dla papierni.
No. A gdzie on się czeka? Gdzie on się kończy?
Niedaleko za zakrętem, w prawo jest skręt. Dobra, chodź pokażę Ci jeszcze przepust kamienny pod Słupską.
No.
Ale drzewka piękne, wiekowe świery, one mogą pamiętać dawne czasy. Tu świery. Mm. Piękne.
Pas Peposz. Przepust jest już od dawna niedrożny i znajduje się tutaj. Jeszcze jeden y, podobny przepust znajduje się oj, jakieś dwa do dwóch i pół kilometra stąd w kierunku Koszalina. Y, był kilka lat temu jeszcze odsłonięty, odsłonięty całkowicie, ale budowa drogi, a właściwie remont drogi Słupskiej spowodował to, że został całkowicie zasypany. Tam, gdzie Piotr stoi, jest przepust. Tutaj jest dru- druga strona, ale nie widać tego przepustu. Tutaj na takiej jakby starej pocztówce, chociaż to jest tak jakby ręcznie malowana. Poczekam, aż samochód przyjedzie. Kolejny. Ktoś malował gdzieś może, jak te krzaki są, albo trochę po lewej stał w tym bagienku. Widok na papiernię za moimi plecami. Tutaj na dole pasą się krówki, ale to jest bagienko. Chyba że jak ten przepust był drożny, to woda jakoś odpływała. Albo jakieś inne jeszcze drenaże były porobione. A tutaj jest widok na tym ala malunku na papiernię z kominem. A teraz znajdujemy się przy leśniczówce. Yy, za zakrętem po lewej jest papiernia, czyli parking w Kłosie. A tutaj, o, jak podejdę, mieści się, mieściła leśniczówka za Niemca. W dziewiętnastym wieku już była pod koniec. Na mapie z tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku już widnieje. Drzewa się poprzewracały i warto zerkać pod korzenie, czy coś się nie pokaże ciekawego.
Gdzieś tu była stara studnia. Chyba tutaj. Zasypana.